Drodzy, mamy dla Was bardzo ważne przesłanie z Medjugorie. Papież Leon czternasty, widząc, co się dzieje na świecie, wezwał wszystkich katolików i chrześcijan, ludzi dobrej woli, do modlitwy i postu w piątek, jutro, dwudziestego drugiego sierpnia. I my chcemy Was też stąd, z tego miejsca, w którym Matka Boża objawiła się jako Matka Boża, Królowa Pokoju, wezwać Was do tej modlitwy i postu. Sytuacja jest bardzo trudna, nie będę Was przekonywał, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, co się dzieje na Ukrainie i jak toczą się te rozmowy, które mają przynieść pokój. Dlatego wzywamy słowami papieża.
W najbliższy piątek, dwudziestego drugiego sierpnia, będziemy obchodzić wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Królowej. Maryja jest matką wierzących tutaj, na ziemi i jest również wzywana jako Królowa Pokoju. Podczas gdy nasza ziemia nadal jest okaleczana przez wojny w Ziemi Świętej, na Ukrainie i w wielu innych regionach świata, zachęcam wszystkich wiernych, aby dzień dwudziestego drugiego sierpnia przeżyli podejmując post i modlitwę, błagając Pana, aby obdarzył nas pokojem i sprawiedliwością oraz otarł łzy tych, którzy cierpią z powodu trwających konfliktów zbrojnych. Niech Maryja, Królowa Pokoju, wstawia się za nami, aby narody znalazły drogę do pokoju.
Matka Boża tutaj w Medjugorie daje nam jak gdyby pięć kamieni. Pierwszym to jest Eucharystia, spowiedź święta, czytanie Pisma Świętego, róż-, modlitwa różańcowa i wezwanie do postu. Do postu, który ma wynagrodzić i powstrzymać nawet wojny. Tak jak te pierwsze cztery prośby Matki Bożej są ogólnie przyjęte i realizowane przez pielgrzymów tutaj przybywających, to najtrudniejszym wezwaniem jest wezwanie do postu. Mało ludzi odpowiada przez przyjęcie postu, a Matka Boża wzywa tutaj do postu o chlebie i wodzie. Papież, ogłaszając post, mówi nie o wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych, bo to i tak jest piątek, ale mówi o poście, takim jak jest w Środę Popielcową i jak jest Wielki Piątek, polegającym na tym, żeby, żeby być wstrzemięźliwym od pokarmów mięsnych i tylko jeden raz można było przyjąć pokarm dosyta, a dwa tak po ciut ciut. Dlatego my tutaj postanowiliśmy włączyć się w ten post o chlebie i wodzie. Marysia, powiedz.
Tak, zachęcamy Was i też y, spróbujcie, podejmijcie to wyzwanie, no bo matka nas prosi. My jesteśmy tutaj y, siedemdziesięcioosobową grupą i z tej grupy dzisiaj czterdzieści dwie osoby zadeklarowały, że jutro będą pościć o chlebie i wodzie w intencjach pokoju, w tych intencjach, o które prosi Maryja. Dlatego też zachęcamy, dołączcie się do nas. Matka nas o to prosi.
Mir Medjugorje na početku ovog molitvenog programa.
Drodzy, bardzo potrzebna jest ta, ten zryw i ta wypełnienie tej prośby.
Molitva Krunice nije puka nabrajanje riječi i tradicionalnih formula koje su nas naši roditelji naučili.
Bardzo Was proszę, dlatego że my dziś żyjemy w świecie, kiedy nie odmawiamy sobie niczego, mamy wszystkiego pod dostatkiem.
Krunica je razmatranje temeljeno na Svetom pismu koje nam omogućuje proživjeti događaje iz života našeg Spasitelja i pratnje blažene Djevice Marije, čuvajući pokutnu u svojim srcima.
Ten post pozwoli nam sobie uświadomić też, co nam grozi. Nie tylko gdzieś tam daleko na krańcach świata, ale nam konkretnie. Tam na, w tych różnych miejscach ludzie już głodują.
U molitvi Krunice usredotočujemo se na Krista i Mariju, a otajstva koja razmatramo smiruju dušu, oslobađaju je svih briga i podižu pretincce Božje.
Wojna zawsze prowadzi do, do głodu. My, podejmując post, możemy też solidaryzować się z tymi, którzy w tej chwili są, nie mają ani chleba, ani wody i możemy im w ten sposób ofiarować tą, tą naszą solidarność, a to, co nam zaoszczędzimy w ten sposób, możemy przekazać dla tych, którzy tego potrzebują.
Neka nam Marija, Majka i Kraljica mira, bude putokaz u olujama današnjice, primjer vjere, uzor pouzdanja i škola ljubavi, te neka nas privede Kristu, Gospodinu mira. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
Dlatego przyjmijcie to zaproszenie od Matki Najświętszej, nie od nas.
Vjerovanje, credo i Glaube Aedui.
Papież nas też wzywa, ale Matka Boża tutaj od przeszło czterdziestu lat cały czas przypomina nam o tym.
Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedi odesnu Boga Oca Svemogućega, od ono će doći suditi žive i mrtve.
Dzieci, pojednajcie się między sobą, pojednajcie się między sobą i, Bo- i Bogiem. I też starajcie się modlić i wynagrodzić. Dlatego zachęcam was jutro do postu i do modlitwy. Chwyćcie za różaniec. I oczywiście, jeżeli ktoś nie może pościć, bo jest, zdrowie mu na to nie, nie pozwala, niech zrobi jakiś czyn pokutny, który będzie go kosztował. Niech sobie odmówi tego, co lubi, co kocha. I w ten sposób ofiaruje Panu Bogu ten duchowy dar. I z tego miejsca chcę was jak zawsze pozdrowić i pobłogosławić.
Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku,
Pan z wami. Niech was strzeże i
I z duchem.
općinstvo svetih, oproštenje grijeha,
błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
uskrsnuće tijela, život vječni.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy.
Amen.
Amen.
Amen.